Mieliśmy pójść do kina, wybacz, nie pójdę dziś. W mroku zasiądę do pianina, w przeszłość pobiegnie myśl. Małe kino, czy pamiętasz małe nieme kino? Na ekranie Rudolf Valentino, a w zacisznej loży ty i ja. Na ekranie on ją kocha i umiera dla niej. My wierzymy, bośmy zakochani. Dla nas to jest prawda, a nie gra. To jakby o nas był film, więc my wpatrzeni, ach jak wzruszeni miłością swą. W małym kinie nikt już nie gra dzisiaj na pianinie. Nie ma już seansu w małym kinie, w małym niemym kinie Petit Trianon.
O, to założymy tutaj. O. No, na razie to możemy tu się zakłada. No. Tu będą, zimny jest projektor, to ruszy tak troszkę niemrawo. To możemy później dopiero. No. Możemy później troszeczkę. Teraz gasimy światło i otwieramy furtkę.
Bez takich numerów. To niby wy? Czworo władców z dawnych wieków?
Tak, jestem król Piotr. Piotr Wielki.
Przydomek to jeszcze by mogłeś darować.
<laughs> Nie, bardzo mi miło.
Widowni bileter czy bileterka daje znać, czy jest głośny, cichy przy rozpoczęciu seansu, to daje długością dzwonków, ilością dzwonków sygnał, nie?
Od dawna marzył Okazuje się, że dał jej żyć tak.
Kin mieliśmy w Szczecinie rzeczywiście dosyć dużo i, i o dziwo wszędzie ta frekwencja była. Z największym sentymentem to jednak, to znaczy ja jako pracownik, jako operator, no tu chodzi i o załogę, bo to jest też tak, i o załogę chodzi, to no jednak kosmos.
Kosmos.
Kosmos, bo dlatego, że tam był bardzo dobry układ koleżeński. Mam kolegę, w kosmosie przepracował, jedyny operator, który przepracował całe życie w kosmosie.
Poważnie?
Tak, kosmos otworzono w pięćdziesiątym dziewiątym roku. On od początku do pójścia na emeryturę przepracował w kosmosie, nie był w innym kinie. <laughs> No, bardzo sympatyczny i fajny gościu, ale tylko wyświetlacz. On by siedział przy projektorze i, <laughs> no i analizował filmy, bo on lubił analizował, tak.
Aha, taki był troszeczkę krytyk, tak?
I miał, miał takie, tak zamiłowanie, ale miał y, nieprzeciętny humor y, na punkcie komunizmu, to znaczy maoizmu w zasadzie.
Taki z zamiłowania, tak?
Zaczęło się, jak to w Chinach był Mao jeszcze, no to też nie pamiętasz, bo nie możesz, więc on różne ołtarzyki robił, mało takie, a te wycinki z gazet robił, takie tam zawsze to szafę jak otworzył swoją, a ołtarz to miał takie fajne rzeczy. Tak, był bardzo dobrze, bo urozmaicał kabinę, bo y, był na przykład plakat jakiś ładny, no to daliśmy plakat, a do tego plakatu coś tam gdzieś jakiś tytuł wyciął czy napis przyklejał, także tworzył z różnych wyrazów później takie fajne różne y, Zabawne zdania, nie? Czy, czy jakieś tam inne frazesy takie wywalał, że hej, no, czasem na któregoś z nas coś odpowiednio ułożył przeważnie. Tyle, że tam się najmniej filmów obejrzało.
Aha, no tak.
<laughs> No nieraz żeśmy mówili, to co, może do kina pójdziemy zobaczyć jakiś film, no bo tam się grało prawie po, po miesiącu film, jeden tytuł.
No.
Nie było tak jak tutaj, ja mam cztery szafy i, i mogę tutaj pięć, sześć filmów wsadzić, no.
Cały czas tak.
A, a tam zawsze był jeden tylko. <laughs> Bo jeden tytuł, tam nie było żadnych poranków w kosmosie, nie było, to był rzeczywiście
Ale był popularny i to już.
był popularny, no bo grał same, jak to się mówi, hity, no zerowe kopie, gdzie jeszcze nie leciały nigdzie, no to kosmos, bo to był kino pierwszej kategorii. A później jako drugie, to jako Korab. Bo tam byłem sam, tam byłem sam, to było nowiutkie kino.
Tak, a to właśnie, no.
Założyłem tam aparaturę całą, to wszystko tam, zamontowałem i tam mnie zostawili. To już przenieśli mnie z kosmosu, z tego pół etatu i tam. I też dziesięć lat.
Też gdzieś.
Od otwarcia do zamknięcia. <laughs> Marmury, wszystko elegancko, przecież no, no, no to wspaniałe to było, no ale tak się skończyło, bo to było stocznia. Stocznia upadała, no to nie mogli trzymać tego budynku.
A to dlatego, że Polonia była właśnie.
No, Polonia była też bardzo dobra. Polonia była na, na Niebuszewie, na... No nie ma budynku. Koloseum to było takim wizytówką Szczecina kiedyś, jeżeli chodzi o kina, nie? To było wielkie kino i rzeczywi- rzeczywiście to ono zostało nieco przebudowane wewnątrz, bo tam było całkiem inaczej się wchodziło do Koloseum. Tak jak tu się wychodziło, tak się tam wchodziło i wychodziło się bezpośrednio na chodnik też. Przy ekranie były drzwi na prawo i na chodnik. To było duże kino, to tysiąc miejsc miało, loże miało, no gdzie potem już nie tego, no loże to były rzeczywiście fajna rzecz. Parki jak sobie chodziły, to, to miały rzeczywiście romantycznie, intymnie i, i tego.
Romantycznie.
No i bardzo dobrze, bo było wyżej niż siedzenia, a więc było podwyższone. Wchodziło się zaraz z boku po schodkach, ciach, ciach i dyskretnie tak, każdym, no oczywiście cena biletu była wyższa.
I tak dyskretnie. Wyższa troszeczkę.
Tak, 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 tak. No ale były zawsze zajęte.
Aha, tak.
<laughs> Tak, i to rzadko kiedy, rzadko kiedy na cztery osoby <laughs> wykupywali po cztery bilety na loże, a przychodziło dwoje.
No nie dziwię się w sumie. No właśnie. Chyba raczej na dwoje.
Tak. Przede wszystkim kino to było rzeczywiście coś, na, na salę jak się wchodziło, to była cisza. Broń Boże, żeby ktoś tam nie wolno było sprzedawać cukierków w szeleszczących opakowaniach. Były bufety, ale nie wolno było. Nie wolno było szeleścić. Jak ktoś ze sobą przyniósł cukierka i otwierał, to zaraz sz, sz na sali. A jeżeli się to powtarzało, to zgłaszał bileterce. Bileterka nawet do tego stopnia, że potrafiła zatrzymać seans, zapalić światło i zwrócić uwagę. Kiedyś się poszło do kina z, z, nawet z dziewczyną, proszę pana.
To się przez najwyżej za rękę złapało i, no bo wiadomo, chodzili po dwa, trzy razy, no to już wtedy wiadomo, że, żeby być blisko. Ale jak się szło na pierwszy, to, to cisza, to nie było tam jakieś macanie, czy, czy, czy całowanie, czy nie tego, no. Także to skupienie pełne, ciemno, cisza, spokój, tylko rzeczywiście widok to, co w ekranie.
Skupienie pełne na tym, co się dzieje.
Jeszcze jak był, no bo przecież były czarno-białe więcej, potem dopiero stopniowo wchodziły już kolorowe i panoramy, no, no widokami to się zachwycano przecież. Przede wszystkim każdy odczuwał inaczej film. Inaczej, bo y, wiem sam po sobie, że jak był film ciekawy, a każdy miał w sobie coś, dlatego, że właśnie była ta cisza, intymność, nikt obok nie rozumiał.
Tak.
Teraz rozmawiają tam, z ten, z tym, ten.
Można było naprawdę wejść w świat ten kinowy.
Tak, no i te popcorny, nie, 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 o Jezus, obrzydlistwo niesamowite.
To, to jest taki rytuał jakiś dziwny teraz taki, że...
Tak. Kiedyś człowiek rzeczywiście wchodził do kina, jak już się zaczęło, jak się kurtyna rozsunęła, jak już, a jak jeszcze wyszło Metro Goldwyn Mayer, znak tego lwa, no to Jezu, no, amerykański, nie?
Tak, no właśnie.
No, także y, mimo, że nie było stereo, nie było nic, ale jak była akcja, człowiek siedział tam, w tym w ekranie był. Nic poza tym nie widział. W tej chwili ja mam tyle tytułów tutaj i ja jeszcze żadnego nie obejrzałem całego. Bo co spoj... Uuu, nie, już, to już nie jest film. Wrzask, krzyk, hałas, morda, mordowanie, bicie, y, rzeczy absurdalne, takie, że się w życiu zdarzyć nie mogą. <laughs> Obecne kino do kina lat sześćdziesiątych, już nie mówiąc o pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, to nie ma porównania. Były bardzo dobre filmy angielskie, kryminały, no niepowtarzalnie. Anglicy tak robili kryminały, oni mieli dwa sposoby, że zaczynał się film i widz od razu wiedział, kto jest mordercą czy przestępcą, natomiast na filmie policja nie wiedziała.
Aha.
Albo odwrotnie, policja od razu wiedziała, widz nie wiedział. Tak sprytnie robione te filmy, że rzeczywiście człowiek siedział z takim... I o dziwo nie było morderstw, jakichś tam krwi, jak teraz litrami się wiadrami leje. Nie było tego. Była ta cisza, spokój w tym kinie, człowiek wychodził zrelaksowany albo przestraszony niesamowicie.
Takie napięcie rosło jakby, nie?
Napię- napięcie było niesamowite. No, były kiedyś wspaniałe filmy hinduskie. No, ich kultura nie pozwala na to, żeby się pocałowali na filmie. Jeden film widziałem, tylko grałem, tylko nie pamiętam już tytułów, że pokazali pocałunek na żaglówce, ale na tle księżyca za żaglem. Mieli dwo, dwoje takich sztandarowych aktorów, Raj Kapoor, taki przystojniak, jak nie wiem, no i Nargis, miała też piękna hinduska. To każdy film prawie to była ta para.
No to para, <laughs> tak.
<laughs> Tak. No, no oczywiście.
Tylko troszeczkę w innym kontekście gdzieś tam, tak, odrobić.
Tak, tak, tak. No to były takie cukierkowe. Nawet do tego stopnia y, wrócę do kin objazdowych.
Jesteśmy na wsi, mamy zawsze dwa tytuły. Ludzie kupowali od razu na dwa filmy ten, chociaż nie musieli, się robiło przerwę na papierosa, ludzie się popalili po tego, no i kto chciał, to kupił drugi, a kto chciał, no ale tam zawsze kupowali, tak.
Zazwyczaj na dwa od razu.
No i grałem właśnie jako pierwszy ze, ze względu na to, że był dla y, młodzieży dozwolony, dla dzieci, bo to się ściśle przestrzegało. Był ten film, dla, ten pierwszy, zagraliśmy, no i przerwa. To ludzie sami spontanicznie zażądali powtórzenia tego filmu, rezygnując z tego, którego nie widzieli, a był dobry. A mówię, że tamten jest dobry. Nie, wszyscy gremialnie. <laughs> Nie, jeszcze raz ten.
Jeszcze raz?
Jeszcze raz ten.
O Jezu.
No to puściłem im jeszcze raz ten, tamtego nie puszczałem. Proszę zobaczyć, jak ludzie odbierali to.
Tak. Mhm.
To się, to się było w tym kinie, nie? To się czuło to kino, a nie, no, takie czy nie takie, to tam nie, nie, nie tego, nie? Myśmy poszli z żoną na Katyń, do Multikina. No, bo tam nie miałem zamiaru iść, no ale no, Katyń obejrzę.
Tak, tak.
Zobaczę, bo jest to coś,
Mhm.
co powinien Polak wiedzieć.
Tak.
Nie? I widzieć przynajmniej, jak to zrobione. No i poszliśmy. To nie powiem, no dźwięk to wszystko dobre, ale już technicznie obraz to ja mam lepszy tutaj.
Poważnie?
Mam lepszy obraz techniczny, dźwięk odpada, no bo ja mam dźwięk normalny, mono, nie? A tam to ten dźwięk no rzeczywiście ratuje. Ale obraz ani formatu to takiego, jak powinien być. Panorama, u mnie panorama to jest panorama.
To jest tak.
Węski, a tam jest prawie w kwadracie.
Tak.
To jest raz. No i nie wiem, te przejścia też z projektora na projektor, to wszystko widać, to wszystko nie tak. Ramka wychodzi, to znaczy ramka, jak jest ramka między kadrami, no to czasem wyjdzie, jak jest źle zrobiona sklejka, czy coś wyjdzie na ekran, to trzeba skasować to.
A tam wychodziło faktycznie.
Tak. A tam jest, patrzę, leci to cały czas, no może nie cały czas, bo przejście z projektora na projektor oni tam nie robią, bo oni kleją i leci to wszystko na jednym projektorze.
Aha, to już tak, to czyli właściwie to.
Tak, oni kleją, tną, urywają te filmy. Były zorganizowane, przecież to już przymusowo, przecież był Festiwal Filmów Radzieckich. Nie, to znaczy najpierw się nazywało, to w październiku było, Miesiąc Filmów Radzieckich. No to wszystkie kina musiały grać cały miesiąc. Potem zmniejszono do dwóch tygodni, <laughs> nie?
No.
Ale do tego stopnia ja w kosmosie y, przez równe dziesięć lat pracy w kosmosie Jeden raz nie grałem seansu z powodu braku ludzi, widzów.
A raz tylko.
Tak.
A co to był za dzień?
Ale o, o, nie, a seans był wyprzedany, wszystkie bilety.
No to co się stało?
No bo y, po prostu na, na ten y, festiwal filmów radzieckich, tak to się nazywało, więc zakłady pracy wykupowali dla pracowników bilety <laughs> z funduszu zakładowego, tak, i rozdawali.
A, rozumiem. <laughs> Nikt nie przyszedł.
<laughs> Ludzie brali, ludzie brali i nie przychodzili.
I dzień wolny.
A przecież to było siedemset czy prawie osiemset miejsc wtedy, bo później zmniejszono troszeczkę w kosmosie. <laughs> Idę do kierowniczki i mówię, no, Pani Aniu, mówię, no co, gramy? Zagramy, niech pan puści kronikę. Na pustym sale. Żeby nie powiedzieli, że my nie graliśmy. To puściliśmy kronikę, pusta sala była, kronika zeszła, ściągnęliśmy, nie ma. Ale <laughs> sala wyprzedana.
Ale było wiadomo, o co chodzi wcześniej.
Tak, no to coś były protesty. To samo była historia z filmem, e, taka dość humorystyczna w naszym mniemaniu. E, no, film ten e, Seksmisja.
Seksmisja, no.
Tak. No, skądinąd bardzo dobra komedia nasza. No i frekwencja niesamowita. I na drugi czy trzeci dzień zdjęto film z ekranu.
Dlaczego?
No to akurat wtedy pracowałem w kinie. No i wszyscy, no jaka taka frekwencja, dopiero drugi czy trzeci dzień leci, znaczy na trzeci dzień zdjęto. I film zdjęto z ekranu. I w prasie, dlaczego, co? No nie, no. Na drugi dzień film wrócił z powrotem. Nie? Wrócił, no i gramy. Dlaczego? Cholera wie, dlaczego to zrobili. No ale później się okazało, tak, myśmy, myśmy to wykapowali od razu, bo operatorzy, bo ci, co myśmy już film widzieli i wiemy, co zresztą się zwracało na różne rzeczy uwagę. Wszystko było dobrze do czasu, aż y, konsul rosyjski, który był radziecki, y, który był w Szczecinie, przyszedł na ten film, no bo polski, no ale polski znał i, i komedia dobra, no to przyszedł. I tam jest dokładnie, już nie, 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 nie potrafię zacytować, już nie pamiętam, na końcowa scena, gdzie oni wyszli, nie wiem, widziałeś ten film, no, gdzie oni wyszli z podziemia.
Tak, tak, tak. Tak, tak.
No, no. Nikt nie wiedział, co się działo, nie, że tam gdzieś w podziemiu, dopiero się potem na końcu wyjaśnia, że to jednak ktoś rzucił bombę atomową i rozwalił ten cały świat, <laughs> przynajmniej część.
Tak.
Oni jak wyszli, zobaczyli, że to jest coś, Naturalnego i się od razu, bo to byli przecież naukowcy, nie? No ten Max i, i ten drugi. No i to gdzie idziemy, w którą stronę? No bo była pustka, zgliszcza były, to znaczy pole bez roślin, gdzie idziemy? No. No i któryś z nich, już też nie pamiętam, powiedział, idziemy tam, skąd przyszła kultura. To ten drugi mówi, na wschód. I wtedy cała sala ryk od razu, to taki wybuch śmiechu, no bo kultura ze wschodu przyszła do nas, tak, <laughs> wiadomo. I to się nie spodobało. Przyszedł film z powrotem już bez tego zdania. Jemu się nie spodobało, a zrozumiał tę, tą aluzję tego śmiechu.
Aha.
Obecne kino, stwierdzam, i to rzeczywiście, oczywiście to jest moje twierdzenie, nie ma nic wspólnego z kinem poprzednim. Poza tym, że to się nazywa kino i się wyświetla filmy, ale z atmosferą kina i, i, i z filmami, jakie są obecnie, to to nie ma nic wspólnego. A w ogóle z kulturą to nie ma nic wspólnego już. To jest masówka taka, że tak jak przed kioskiem z piwem, to tak można oficjalnie nazwać. Żeby wewnętrznie coś człowiek poczuł. Kiedyś poszedł, albo był romans, czy był jakiś tam y, dramat, czy coś, to coś z tego człowiek wyciągnął. Teraz nie, aha, nowy chwyt jakiś, bo w mordobicie coś tego, nic więcej. No.